W największej tajemnicy, bez żadnych oficjalnych oświadczeń, bez najmniejszych ostrzeżeń dyplomatycznych, operacja na niespotykaną dotąd skalę wstrząsnęła światową równowagą geopolityczną. To, co wydarzyło się w ciągu ostatnich kilku godzin, przekracza wszelkie przewidywania analityków wojskowych. Niewidzialna koalicja uderzyła z chirurgiczną precyzją, wykorzystując technologie, które opanowało tylko kilka krajów. Świat wciąż odkrywa szczegóły tej wielowymiarowej ofensywy, która może na nowo zdefiniować układ sił na Bliskim Wschodzie. Wszystko zaczęło się od bezprecedensowego posunięcia strategicznego, jednoczesnego wysłania ośmiu bombowców Stealth B dwa Spirit z bazy lotniczej na Guam. Mobilizacja ta stanowi największe użycie tych samolotów od czasu interwencji w Iraku ponad dwadzieścia lat temu. Te latające maszyny, prawdziwe technologiczne duchy, są warte ponad dwa miliardy dolarów każdy i stanowią ostateczną broń amerykańskiej siły zbrojnej. Wybór Guam nie jest przypadkowy. W przeciwieństwie do innych baz, obiekt ten dysponuje hangarami specjalnie zaprojektowanymi do przechowywania bombowców stealth oraz jednymi z najbardziej zaawansowanych systemów obrony powietrznej na świecie. Zaraz po starcie osiem samolotów natychmiast przystępuje do tankowania w locie, co jest kluczowym szczegółem technicznym świadczącym o absolutnej pilności misji. Ta wyjątkowa procedura potwierdza, że bombowce przewożą maksymalny ładunek uzbrojenia, czyli prawie dwadzieścia trzy tony materiałów wybuchowych na samolot. Bombowce te nie przewożą byle jakiej amunicji. Są wyposażone w bomby przebijające G B U pięćdziesiąt siedem, nazywane Massive Ordnance Penetrator. Każda z tych broni waży trzynaście ton i może przebić kilkadziesiąt metrów żelbetonu. Jest to jedyna amunicja na świecie zdolna do zneutralizowania ultrachronionych podziemnych instalacji, zakopanych nawet na głębokość stu metrów w skale. Ale ten nalot to tylko pierwsza faza skoordynowanej ofensywy oszałamiającej złożoności. W momencie, gdy bombowce osiągają obszar działania, atomowe okręty podwodne wystrzeliwują jednocześnie trzydzieści pięć pocisków manewrujących Tomahawk z głębin Oceanu Indyjskiego. Pociski te, zaprogramowane do lotu na bardzo niskiej wysokości, omijają radary obronne, podążając za ukształtowaniem terenu z milimetrową precyzją G P S. Uderzenie jest niszczycielskie i skoordynowane co do sekundy. Bomby przeciwpancerne niszczą podziemne instalacje, a pociski Tomahawk neutralizują centra dowodzenia i systemy obrony na powierzchni. Ta idealna synchronizacja sił powietrznych i morskich nie pozostawia żadnych szans na przeciwdziałanie wroga. Zaledwie kilka godzin po tych uderzeniach z Białego Domu dochodzi historyczne oświadczenie prezydenta. Przed kamerami całego świata prezydent ogłasza: tej nocy nasze siły zbrojne przeprowadziły udaną operację prewencyjną przeciwko obiektom stanowiącym bezpośrednie zagrożenie dla bezpieczeństwa światowego.
Pokazane zdjęcia przedstawiają Situation Room, gdzie sztab śledzi operację w czasie rzeczywistym, potwierdzając skalę i skrupulatne przygotowanie tej ofensywy. Podczas gdy Waszyngton oficjalnie ujawnia pierwszą fazę operacji, na innym teatrze działań rozgrywa się już druga, znacznie bardziej złożona operacja. Tym razem inicjatywę przejmuje Izrael, przeprowadzając operację Lion Ascendant, wielowymiarową kampanię łączącą konwencjonalne uderzenia wojskowe, wojnę elektroniczną i operacje psychologiczne. Myśliwce bombowe F trzydzieści pięć i F szesnaście i startują kolejnymi falami, metodycznie atakując centra produkcji broni, centra dowodzenia dronami i instalacje radarowe. Jednak prawdziwą innowacją jest doskonała integracja tej kampanii powietrznej z niezwykle wyrafinowanymi cyberatakami. Równolegle z bombardowaniami izraelskie jednostki cybernetyczne włamują się do systemów bankowych, paraliżują sieci elektryczne i neutralizują infrastrukturę telekomunikacyjną. W ciągu kilku godzin główne miasta zostają pozbawione prądu, bankomaty przestają działać, a dostęp do internetu staje się niemożliwy na rozległych obszarach. Ta cyfrowa paraliż ma na celu całkowite zdezorganizowanie zdolności reagowania rządu. Najbardziej strategicznym celem tej kampanii pozostaje zniszczenie reaktora ciężkowodnego I R czterdzieści, obiektu oficjalnie wyłączonego z eksploatacji w dwa tysiące piętnastym roku, ale według zachodnich służb wywiadowczych nadal produkującego pluton do celów wojskowych. Izraelski atak na ten obiekt ma ogromne znaczenie. Ostatecznie eliminuje alternatywną drogę produkcji broni jądrowej, która mogłaby ominąć tradycyjne programy wzbogacania uranu. Zdjęcia satelitarne wykonane po uderzeniu potwierdzają całkowite zniszczenie kopuły ochronnej reaktora. Z uszkodzonego rdzenia nadal wydobywa się para, co dowodzi, że instalacja faktycznie działała, pomimo oficjalnych zaprzeczeń. Zneutralizowanie tej instalacji oznacza cofnięcie o kilka lat potencjału tajnej produkcji jądrowej. Jednak najbardziej spektakularnym ciosem nie były bomby ani rakiety. Pojawił się bezpośrednio na ekranach telewizorów. W trakcie ofensywy wojskowej irańskie kanały telewizyjne zostały nagle zhakowane. Widzowie ze zdumieniem odkryli obrazy demonstracji i komunikat wzywający ludność do powstania. Na ekranie migotało hasło „Wznoszący się lew”, któremu towarzyszyły sekwencje pokazujące rozgniewane tłumy. Przejęcie kontroli nad mediami stanowi potężną broń psychologiczną. Najważniejsze narzędzie propagandy reżimu obraca się przeciwko niemu, rozpowszechniając wiadomości o rebelii w całym kraju. Władze w pośpiechu odcinają dostęp do internetu, ale szkoda już została wyrządzona. Wezwanie do buntu rozeszło się już za pośrednictwem telewizji, telefonów satelitarnych i tajnych sieci. Całkowite odcięcie komunikacji pogrąża kraj w całkowitej izolacji cyfrowej. Nie ma dostępu do internetu, mediów społecznościowych ani komunikacji międzynarodowej. Strategia blackoutu ma na celu zarówno uniemożliwienie organizacji demonstracji, jak i ukrycie rzeczywistej skali zniszczeń spowodowanych przez ofensywę. Na miejscu szybko odczuwalne są konsekwencje.
Szpitale działają na generatorach awaryjnych, transport publiczny zostaje wstrzymany, sklepy zamykane z powodu niemożności obsługi płatności elektronicznych. W ciągu jednej nocy cały kraj zostaje technologicznie cofnięty o kilka dziesięcioleci. Podczas gdy paraliż się pogłębia, siły zachodnie zmieniają swoje pozycje strategiczne. Bombowce B jeden B Lancer są wysyłane do baz w Zatoce Perskiej, a towarzyszą im samoloty tankujące, które mają wspierać misje dalekiego zasięgu. Pentagon uruchamia jednocześnie samolot dowodzenia E cztery B Doomsday, powietrzne centrum dowodzenia przeznaczone do sytuacji kryzysowych lub konfliktu nuklearnego. Aktywacja ta stanowi ważny sygnał polityczny. Wskazuje, że Waszyngton przygotowuje się do zarządzania konfliktem o znaczeniu strategicznym. Równolegle kilka grup lotnictwa morskiego zbiera się w Zatoce Perskiej, ustawiając lotniskowce, niszczyciele i okręty podwodne w zasięgu natychmiastowej interwencji. W obliczu tej demonstracji siły oczekiwana reakcja okazuje się rozczarowująca. W odwecie wystrzelono około trzydziestu pocisków balistycznych Shahed trzy i kilka rojów dronów, ale wielowarstwowe systemy obrony zneutralizowały je niemal w całości.
Tarcza Iron Dome, David Sling i Arrow metodycznie przechwycili każdy pocisk.
Tylko kilka pocisków dotarło do obszarów pustynnych, nie powodując znaczących szkód. Jeszcze bardziej niepokojące dla reżimu jest to, że miejsca wystrzelenia rakiet zostały zlokalizowane i zniszczone w ciągu godziny od ich użycia. Ta szybkość reakcji świadczy o skuteczności zachodnich systemów nadzoru satelitarnego i sieci wywiadowczych. Zdolność do odwetu zniknęła tak szybko, jak się pojawiła. Na ulicach Teheranu atmosfera staje się nie do zniesienia. Obrazy z dronów pokazują opustoszałe aleje, zamknięte sklepy i niekończące się kolumny pojazdów próbujących uciec ze stolicy. Miasto liczące osiem milionów mieszkańców w ciągu kilku godzin zamienia się w miasto widmo. Bez wiarygodnych informacji i komunikacji ludność pogrąża się w panice i najbardziej alarmujących plotkach. W miarę pogarszania się sytuacji zachodnie szancelerie przygotowują już kolejne kroki. Plany interwencji lądowej są już gotowe, ale ostateczny rozkaz pozostaje w zawieszeniu, pozostawiając niewielką szansę na dyplomatyczne rozwiązanie. Jednocześnie Tel Awiw podnosi stawkę, grożąc bezpośrednio najwyższym przywódcom reżimu, przekształcając kryzys militarny w osobistą konfrontację z symbolami władzy. Świat wstrzymuje oddech. Ta skoordynowana demonstracja siły ujawniła zdumiewające możliwości militarne i technologiczne, ale także skrajną niestabilność równowagi regionalnej. Dalszy rozwój sytuacji będzie zależał od kluczowych decyzji politycznych, które zostaną podjęte w ciągu najbliższych godzin.